Dostałeś przelew od rodziny? Uważaj, bo nawet prezent może zainteresować urząd skarbowy. W Polsce każda darowizna ma swój limit, po przekroczeniu którego musisz ją zgłosić. Dla najbliższej rodziny, czyli rodziców, dzieci, dziadków, małżonka, limit to 36 120 zł w ciągu 5 lat. Dla dalszej rodziny, jak ciotki, wujkowie, kuzyni, limit to 27 090 zł, a dla osób niespokrewnionych tylko 5733 zł. I teraz najważniejsze, to nie chodzi o jednorazowy przelew. Jeśli w ciągu 5 lat ta sama osoba przelała ci więcej niż te kwoty łącznie, masz obowiązek zgłosić to do urzędu skarbowego w ciągu 6 miesięcy. Nie zgłosisz? Urząd może potraktować to jako ukryty dochód i naliczyć nawet 20% podatku od całej darowizny. Więc jeśli rodzice, partner albo znajomy często przesyłają ci pieniądze, zapisuj wszystko, licz sumy i pilnuj limitów. Zgłoszenie darowizny zajmuje kilka minut, a może oszczędzić ci tysiące złotych i ogromny stres, bo dla fiskusa nawet prezent musi być udokumentowany.